W jaki sposób wyrazić piękno nieba? Święty Jan opisał to doświadczenie w wizji, a więc w formule, która w sposób bardzo obrazowy przemawia do człowieka. To właśnie w tej formule są drzwi otwarte do nieba, zapraszające do wejścia. Jest głos jak trąba, a więc głośny, donośny, zapraszający, rozmawiający o tym, co może się stać. Jest zachwyt nad całą rzeczywistością w niebie. Jest tron, czyli miejsce dla kogoś, którego chwała wypełnia całe niebo. Są barwne opisy króla, który jest godzien wielkiej chwały. Są starcy, dwudziestu czterech, dwanaście pokoleń izraelskich, dwunastu apostołów. Są stworzenia, które z innymi mieszkańcami nieba bez wytchnienia śpiewają: święty, święty, święty. Uwaga! Językiem miłości to robią. Język uwielbienia, oddanie chwały. Jest to język zachwytu.